Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy siódmy, szósty wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Drodzy Państwo, mam tu taką słabą rodzinę, z której jako słabej rodziny, która wyszła ze zimy, był robiony odkład, później wychowywały matki. No i teraz tak się złożyło, że była bardzo słaba. Gdy ją szykowałem do zimy, wrzuciła sześć liter syropu i przestaje brać. To jest oznaką, że rodzina się kończy. Według mojej praktyki. Inne rodziny wzięły po osiem liter i biorą dalej. Tu z braniem jest gorzej. No i są godziny wieczorowe. Postanowiłem zaglądnąć do niej. No proszę Państwa, ale jakby była słaba, to by mi nie przykleiła tak tej, tej, tej o, powałki. Hmm, jest tak, a nie inaczej. Jest dużo czarnych pszczół, ale to są pszczoły prawdopodobnie wykąpane w syropie. No i teraz muszę popatrzeć, co w tym ulu jest. Pszczół. Ile mają pokarmu. Boże, jak one to wszystko wykitowały. Jak one to wszystko wykitowały. Czy ona na pewno tak się zapełniła, czy i, i jej tak warroza dokucza, że nie ma perspektyw rozwojowych? To to teraz przekonam. Godziny wieczorowe. To nie ma rabunków. No ładnie gniazdko dopełnione. O. Ładnie gniazdko dopełnione, zapasy zasklepione. No i tu są jajka. I tu są jajka. Tu jest młoda matka, która wyszła chyba na początku sierpnia. Zobaczymy, co jest dalej. No tu mają ładnie czerwiu.
A tu, drodzy Państwo, są młode. Także ładnie to prowadzi. Pod plastrem jest nadbudowa trutowa. I pięknie to wszystko zasklepione. Pięknie zasklepione. No pszczół nie ma chmary pszczół, ale bardzo dobrze sobie radzą, drodzy Państwo, z przeróbką syropu. Także na ten dzień to można dać im spokój już z pokarmem. Ładnie wszystko zalane. Musiały sobie też uzbierać w polu. No nie ma tych pszczół za dużo. I tak, część sklep czerwiu zasklepionego. Młoda matka jeszcze ładnie czerwi. Hmm. Tylko, proszę Państwa, o powodzeniu tej rodziny będzie decydować warroza. Czy one wychowają coś z tego czerwiu, czy nic. Cały czas o to tu będzie chodziło. I dobrze by ich było troszkę cukrem pudrem teraz podsypać. I to uczynię. To troszkę ten młody pojawiający się czerw. O kurda, złamałem ramkę. Jak cię sunę przed samą zimą. Ja cię sunę.
Tego nie grali w najstarszym kościele. O tej porze. Proszę Państwa, to jest tylko kwestia, ile mi wyjdzie czerwiu z tego, pszczół z tego czerwiu. Ile jest warozy. No i to w tej chwili tylko wypada podsypać cukrem, pudrem. Jeśli jest jakaś waroza na pszczołach, niech to wyspada. I na razie muszę odczekać z podkarmianiem nawet i tydzień czasu. Proszę Państwa, tym ujęć, ty, tydzień czasu, żeby te pszczoły jakoś odpoczęły od przeróbki syropu. Gdybym je dokarmiał dalej, no to je mogę podkarmianiem skończyć. No i proszę Państwa, w tym momencie kończę to nagranie.